Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Ghost of Tsushima, a dokładniej z dodatku Director's Cuts. Ja jestem na streamie, ze mną kilka osób i kontynuujemy przygodę. Moi drodzy, w ostatnim odcinku i na poprzedniej części tego streama zajęliśmy się kwestiami fabularnymi oraz troszeczkę kwestii pobocznych. Tutaj natomiast zajmiemy się teraz na początku rzeczami pobocznymi, czyli jeszcze poodkrywamy sobie tutaj kilka znaków zapytania, które do tej pory zostały przeze mnie nieodkryte, ponieważ tutaj zgodnie z zapowiedzią na samym początku tej serii mówiłem o tym, że chciałbym powiedzmy ograć ten dodatek jak najdokładniej, tak żeby nic nas tutaj nie ominęło, tak żeby czerpać z tego świata jak najwięcej przyjemności, ponieważ ta gra jest naprawdę świetnie zrobiona i najzwyczajniej w świecie zasługuje na to, żeby um, no, chwytać ją, um, można powiedzieć, garściami, ale tak kawałeczek po kawałeczku, tak jak się zjada jakiś bardzo, bardzo dobry kawałek ciasta. Nie wszystko naraz i nie też tak jakoś, wiecie, na hejnał, tylko powolutku, delektując się. Taki też jest plan. I tutaj zobaczcie, że udało nam się odkryć kolejne wspomnienie. Tym razem będzie to wspomnienie złej wróżby, o ile dobrze doczytałem, e, ponieważ na zakończenie, tak, wspomnienie złej wróżby, na zakończenie poprzedniego streama, e, przepraszam, poprzedniego odcinku mieliśmy wspomnienie cierpienia. Ciekawe, o co będzie chodziło z tą złą wróżbą. Zobaczmy zatem. E, tutaj.
うん。
Tak, zdecydowanie zgadzam się, Piotrze, relacja pomiędzy Jinem i ojcem i pokazanie młodości Jina i tego, jak się wychowywał na wyspie Iki.
父上が一つ目の野営を敷いた場所。
No świetne, świetne retrospekcje, świetny powrót do przeszłości. Bardzo fajnie jest to pokazane. No i tutaj też tak jakby widzimy to rozdarcie wewnętrzne Jina z uwagi na to, że no on tutaj ewidentnie, no nie mieli ci łupieżcy cień lekko z ojcem Jina.
若、これより父君がお話を。
A tutaj oczywiście po, posądzają go o wiele zbrodni i no Jin no ma, ma to rozdarcie, tak? Jednocześnie e, chce dobrze wspominać ojca i pomścić jego śmierć, a z drugiej strony e, chce pomóc mieszkańcom wyspy Iki, także no takie mówię, troszeczkę podział, podział bohatera, ale no myślę, że myślę, że jakoś sobie tutaj ogarniemy.
鎧をお召し ください。さあ、父君のところへお連れいたす。
Zobaczmy. Ubieramy się.
奴らは己のことを思い違えておる。
Jesteśmy ubrani.
さながら武家だと。だがあやつらは武士か？いや違う。ふん。ネズミよ。
Wspomnienie złej wróżby. Ciekawe, o co chodzi z tą złą wróżbą.
欲深く荒らかな病のネズミだ。そしてようやく巣を見つけた。こっちだ。
父上、ご無礼を。
お主らの所住はごひきの首を取れ。そしてお主らはおのおのごじゅう。不足あらば泳いで帰れ。
Okej, dosyć wygórowane wymagania, bo podejrzewam, że tutaj to byli jacyś
支度させよう。まず は竹の辻へ進む。
父上。
przywódcy, jacyś pewnie, nie wiem, generałowie może armii.
その 鎧で戦へ。
Po pięćdziesiąt głów na głowę, nieźle.
よく見 せて みろ。うん。ああ、綿紙が緩い。土で打て。他はよし。
お許しを。
過ちから背かず学べばよい。それで死なずに済む。稽古を思い出し、わしから離れるな。
残るべきでした。
今さら目を澄まし、決して抜かるな。
O, oficerowie, to jest właśnie to e, słowo, którego mi zabrakło.
自 慢のことなれ。
Hmm. Ciekawe wspomnienie, e, pokazujące, że ojciec Jina Kazumasa był nie tylko bezwzględny wobec wrogów, ale też był troszeczkę bezwzględny wobec swoich podwładnych, właśnie tutaj oficerów.
自慢のことだったでしょうか。
Mm, całkiem spore, spory nacisk na nich nakładał, dużą odpowiedzialność, także na pewno nie było im lekko. E, no ale cóż, tak chyba tak, tak to wyglądało. I teraz tak, tutaj idąc od prawej mamy jakieś pomniejsze zadanko. Tutaj mamy coś, co już robiliśmy. Tutaj u handlarza barwnikami też już byliśmy. Tutaj mamy kolejny znak zapytania, do którego chyba najszybciej będzie nam się dostać stąd. Także odkryjmy sobie jeszcze ten znak zapytania. Myślę, że na te takie poboczne odkrywajki, zabawy poświęcimy jeszcze te dodatkowe pięć minut, a później e, udamy się po raz kolejny po jakąś fajną misję fabularną.
Także lecimy, przed nami dwieście metrów wyprawy. Także bardzo, bardzo blisko. No zobaczymy, co tutaj pojawiło się. Podejrzewam, że to może być kolejne wspomnienie z uwagi na to, że wcześniej tych znaków zapytania nie było. I te wspomnienia ewidentnie pojawiły się w jakimś momencie konkretnym.
壱岐のクロードだとさ。
本物のクロード様だったら百人力だ。
Sprawdź plotki w obozie ocalałych duchu Iki. Ok, czyli to jest kolejne zadanie poboczne, się nam tutaj odkryło, więc nim nie będziemy się zajmować, bo to nie jest teraz czas na zadania poboczne. Eee, ok, tu już byliśmy. Mam tutaj ten sam problem, który miałem z główną mapą, czyli nie do końca widzę i nie do końca rzucają mi się w oczy te rzeczy, które e, są już zrobione, a te, które nie są, i nie mamy tutaj możliwości filtrowania mapy, więc e, troszeczkę, tak powiem szczerze, nie jest do końca oczywiste to. No te, które nie są zrobione, tak jak chociażby tata i tutaj ten filar, on nie jest jeszcze podniesiony. E, no, świeci się bardziej na biało niż chociażby te szare już zrobione, ale no jednak nie jest to tak, że, że jest to widoczne od razu na pierwszy rzut oka. Trzeba się poprzyglądać na tą mapę troszkę. Ale to nic. Miałeś jechać plażą w górę do znaku? No toż byłem już. To tutaj mieliśmy jechać. Już tu byliśmy. O ile się nie mylę. Nie, nie ma tu już nic więcej na górze. Plażą do znaku. Nie, no to jechaliśmy stąd, hajku o górze, dotąd. Tu mieliśmy wspomnienie i później znowu tutaj kolejne wspomnienie. I koniec. Nie, dobrze chyba jadę, nie, nie wiem. Dobra. Zobaczmy ten um, kolejny. Gdzie to jest? Tutaj, zbierz. Kamieniarz. Skromna, lecz o wiele potężniejsza od księcia. Zobaczmy. Uuu, pięknie to wygląda. Białe takie wykończenie, niczym właśnie jakiś um, taki egipski alabaster, bym powiedział. Takie białe, fajne, no pięknie to wygląda. Fajowe, no dobra, lecimy dalej. E, dalej mamy tutaj siedemdziesiąt metrów obok coś. Więc ja myślę, że sobie po prostu tutaj zejdę na dół. E, nie będziemy tutaj nawet e, prosić o pomoc Nobu, bo chyba nie ma takiej potrzeby.
O, i puściłem, kurde. Nie tak to miało być. Chciałem sobie tutaj elegancko zeskoczyć z tej liny na tamtą półkę skalną, ale cholera jasna, nie chwyciłem się. Co mnie dziwi co nieco, bo tutaj tak naprawdę nie ma guzika odpowiadającego za chwyt. W momencie, kiedy podbiegamy do jakiejś krawędzi, to Jin łapie się jej sam. Także nie wiem, tutaj na przykład puściłem i się złapał, a wcześniej nie chciał. No dobra, zobaczymy, może tym razem nie popełnię tego błędu, albo byłem może po prostu... O, widzieliście? Znowu coś kombinuję, nie wiadomo co. Ale udało się tym razem. Dogadaliśmy się. Mhm. trzydzieści metrów, czyli tutaj. Zobaczmy. A, jest to kolejne, słuchajcie, wyzwanie łucznicze. I teraz, moi drodzy, zrobimy je inaczej. Ja tutaj z ciekawości włożę sobie, e, rzucasz dwoma dodatkowymi kunajami. Zabijanie wrogów przywraca średnią ilość zdrowia. E, ja sobie tutaj podmienię ten talizman na talizman koncentracji, e, tak żebyśmy sprawdzili, co one tak naprawdę dają. Tylko za cholerę nie pamiętam, który to był ten talizman koncentracji. Czy to był jakiś taki tutaj większy? Dzikości to są te mniejsze, wydajności, precyzji, koncentracji. E, czyli to jest taki zwykły, zobaczcie, talizman witalności. Um, Okej, talizman przewagi. Kurde, ja mam same fajne talizmany tutaj wsadzone. Nie będę pamiętał, który to był. Um, talizman koncentracji. Zwiększa czas koncentracji o zero przecinek sześć sekundy, czyli to nie jest jakoś tak, że to zwiększa o dziesięć sekund, tylko dosłownie o jakieś tam dziesiątki sekundy. Ale może akurat, zobaczymy, wystarczy. No nie trafiłem tego na górze. Dalej nie trafiłem, co jest z nim?
俺 は 騙 されてるのか？
Jakiś czarodziejski on jest? Patrz.
少しはやるよ。
No, ten był podchwytliwy, bo był e, tak jakby za skałą schowany. No ale okej, e, powiedzmy, że tam się wyrobiłem w te mniej niż dwadzieścia dwie sekundy, więc nie ma tragedii, ale też nie ma jakiejś rewelacji. E, okej, czyli to było to. Zobaczmy, le-, lećmy dalej, lećmy dalej po mapie. Lecąc po mapie dalej, co my tu mamy ciekawego? Tu coś mamy.
Chorągiew Sakajów. Tutaj się okazało, że jest tutaj właśnie kobieta, która mm, też sprzedaje te barwniki. E, tutaj natomiast mamy kapliczkę Nakajima. Mm, zobaczmy, co tu jeszcze jest. No tutaj po tej stronie troszeczkę więcej jest, bo mamy tutaj kapliczkę zakrwawioną, tutaj mamy gorące źródła, tutaj natomiast mamy kolejne wyzwanie łucznicze, tutaj mamy jeszcze jeden filar honoru. No troszkę tego by było, ale myślę, że nie będziemy się tutaj e, z, nad wszystkim teraz skupiać. Skupmy się na tym, co ewentualnie nas troszeczkę może busnąć, czyli właśnie ten bambusowy stojaczek mi wpadł w oko i mam ochotę właśnie go zrobić, bo jak go zrobimy, e, to wtedy będziemy mieli okazję e, rozwinąć tutaj nasze te, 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 nie pamiętam jak one się nazywają. No te takie żółte kuleczki tutaj na dole, do, dojdzie nam po prostu jedna dodatkowa, tak? Jak przetniemy te bambusy, to jest łatwe. Zobaczymy kolejne. Kwadrat, kółko, kwadrat, kółko, kwadrat, kółko, czyli... O kurde, jeden za mało chyba wcisnąłem. Dobra. I co jeszcze nam tutaj do tego dołożą? Oczywiście kółko i krzyżyk. Cholera jasna. Kwadrat, kółko, kwadrat, kółko. Czyli to mamy sześć razy i krzyżyk. Czyli cyk, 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 bum. No i siadło. I teraz chodziło mi właśnie o te e, dwa punkty kartu ducha odnowiliśmy i doszedł nam ten jeden punkcik. Zobaczcie, że teraz praktycznie mamy ich tyle, że, że hej, także jest super. E, no dobra, myślę, że tych kwestii pobocznych na tą chwilę wystarczy. Tutaj mamy jeszcze co? Kapliczka w cieniu, jakiś filar. No myślę, że jeszcze możemy sobie ten filar zrobić, bo to jest kwestia po prostu mm, podniesienia skórki do miecza i nic więcej, e, bo tutaj ona jest sobie oparta.
猿が好むほど貴重な鞘とはな。欲しいのか、または笛を聞きたいか。
Aha, czyli tutaj nie możemy podnieść e, tej skórki do miecza, ponieważ małpa pilnuje tego i trzeba tej małpie najpierw zagrać na flecie. Więc zróbmy to. Tym sposobem tą małpkę od tego odciągniemy. Podniesiemy sobie nową skórkę do miecza, a małpka sobie posłucha fajnej nuty przy okazji.
No i pięknie. Okej, piszecie, że coś wywaliło. Mam nadzieję, że już wszystko jest w porządku. Prawdopodobnie jakiś chwilowy ścinek serwerowy.
かたじけない。
No i zobaczmy, co my tu mamy.
お前に代わって役に立てよう。
Kieł Nekomy. Obejrzyjmy go. Och, pięknie to wygląda. Rewelacyjnie, no bardzo fajnie.